Ja też chodzę tak na kompletnym przypale, nie mam pojęcia zupełnie, słuchajcie, nie mam żadnego rozeznania na temat tego miejsca. Nie mam y, wiedzy o tym, czy są tu jakieś czujniki, kamery, ochrona, zupełnie nic. O kur... policja. No i słuchajcie. Wychodzi na to, że albo mnie ktoś już zobaczył, jak wchodziłem, albo na terenie była jakaś czujka, albo kamera. Bo to jest małe, małe prawdopodobieństwo, że po prostu oni tak sobie podjechali. Bo nie wiem, czy widzieliście, ale zwróćcie uwagę, że oni przejechali obok obiektu, po czym zawrócili i jakby z mniejszą prędkością podjechali od strony bramy. Także wydaje mi się, że to nie był przypadek.
Je tu pekne popratané a všetko poukladané. Dole som zbadal aj vedro s mopom. Alebo práve prišli k budove. Musíme ísť rýchlo preč. Vidieť ich cez okno. Oho, takže tadiaľ určite nie. Kam teraz? Na konci chodby som videl okno, ktoré vedie na strechu. Teoreticky možná cesta preč. Nemôžeme chodiť príliš rýchlo, lebo každý krok sa tu ozýva.
OK, OK, ale počkať. Vedú tu cesty a ak sa práve rozhodnú ísť tadeto, uvidia nás. Tadiaľ je to dosť riskantné. Táto chodba vedie priamo druhou stranou od nich. No len otázka znie, ako odtiaľ zídeme dolu. Ale toto je jediná možnosť, inak sa nepozorovane odtiaľ nedá dostať. Budeme musieť niečo vymyslieť. Je tu strom. Aj vás to napadlo? Nie je to až taká výška, ale na také polámanie nohy by to stačilo. Musím sa nejak dostať na ten strom a zísť po ňom dole.
Kolejne wejście. Tędy nie, tutaj nie byliśmy. Idź pierwszy, idź, idź tędy, tędy. Patrząc. Tędy. Tu.
Unik. Czyli nadal bokiem. Czyli bokiem idziemy? Bokiem, e, tam bokiem. Ja nie wierzę w to. Ej, serio, bez, bez beki. Ej, no dobra, bokiem, ale żeby nie było twarzy, wiesz o co chodzi. Tylko że to łapie właśnie tutaj. Więc możemy tylko przejść tutaj na pewno. Nie, no i...
Patrz.
I dlatego właśnie kocham urbexy. To teraz tak, żeby tu zejść... A, dobra, na easy. Tylko trzeba zostawić plecaki. Chyba że rzucamy tam. Co masz?
Czekaj, zostawię sobie tu.
No to ja też. Ale się ujebie.
Kotłownia.
Mm, kur... Bardziej się nie da. O? Ej, czekaj, pokaż.
No nie wiem, chcesz wchodzić?
Co to jest?
Dzień dobry.
Dobra, bo chcieliśmy zobaczyć, czy jest otwarte.
Co chcieliście zobaczyć? Wypierdalać stąd, bo na policję zadzwonię,
Dobrze, dobrze.
Dobrze, przepraszamy.
kurwa.
Nie wiedzieliśmy, że... Myślałem, że to jest opuszczone, na serio.
Tak.
No tak.
Kopali, tak żeby...
Nie no, nie wiedzieliśmy, przepraszamy. Serio.
Przepraszamy za kłopot, już idziemy.
No, przepraszamy.
Nie w tamtą stronę, gdzie tam idziecie? Tam jest też kamery są wszędzie, kurwa. To jest całe okamerowane, wiesz, tu was widać. Ja bym teraz zadzwonię i, i mają was. Ja.
Przepraszamy bardzo.
W tamtą stronę idźcie, tam jest...
No ale ma, mamy tam rowery, bo... A to se... To to nie jest opuszczone?
Przecież tu jest zakład pracy normalnie.
To bardzo przepraszamy za kłopot, przepraszamy. Chodźmy po rowery, idziemy stąd. <laughs> Nie śmiej się, chodź. Przepraszamy.
Tam was dalej jeszcze, tam jest ten, no, tam dalej.
Wiemy, mamy na początku tam rowery.